Hialuronowy znajduje się w wielu tkankach ludzkiego ciała: chrząstkach, kościach, szklistym ciele, zastawkach serca, skórze i mazi stawowej. On napina skórę i więzadła, utrzymuje elastyczność chrząstki i smaruje stawy, będąc podstawowym składnikiem mazi stawowej. Bez tego płynu nasze stawy nie funkcjonowałyby. Zdrowy młody organizm sam wytwarza kwas hialuronowy. Jednak wraz z wiekiem proces jego syntezy w organizmie ulega spowolnieniu, a kiedy to nastąpi, zauważamy problemy ze stawami i zauważamy te niechciane zmarszczki. Pierwsze oznaki przedwczesnego starzenia. W wieku czterdziestu lat tworzenie własnego kwasu hialuronowego zmniejsza się o pięćdziesiąt procent. W wieku sześćdziesięciu lat i więcej organizm wytwarza tylko dziesięć procent wymaganej ilości. E, czyli macie cyfry, dlaczego musicie suplementować e, kwas hialuronowy. O tym, jaki kwas hialuronowy jest e, efektywny i e, który ja doradzam swoim klientom, proszę pisać w prywatnych wiadomościach.